Cześć, tu Sara z Karmię Tańcem. Zapraszam Cię na podsumowanie noworocznego przebudzenia. Zrobimy to w prowadzonej medytacji ruchowej. Zatem załóż wygodny strój, stań sobie w wygodnej pozycji i zaczynamy. Weź głęboki wdech, otwórz klatkę i z wydechem połóż dłonie na sercu. Możesz zamknąć teraz oczy i wsłuchaj się w mój głos. Dziękuję Ci bardzo za te 5 tygodni razem, za cały styczeń, który spędziliśmy razem. Mam nadzieję, że rytuał, który wypracowałaś, zostanie z Tobą na dłużej. I pamiętaj, że zawsze możesz wracać do tej formy naszego wyzwania, jeżeli chcesz zbudować na trwałe rytuał, inaczej zwany nawykiem, wypracować coś. Pamiętaj, że to właśnie ta regularność pomaga, żeby ciało zapamiętało i żeby mózg nie musiał myśleć nad tym, co chcesz zrobić. Skup się na oddechu, weź głęboki wdech, wydech. Poczuj, jak ciepło rozpływa się po Twojej klatce. Możesz ją delikatnie rozmasować, tak żeby rozmiękczyć tę przestrzeń. Tym małym gestem z dłonią położoną na sercu zamykamy cykl, ale jednocześnie wchodzimy w dalszą część. Nasza podróż wspólna się nie kończy, a dopiero zaczyna. Mam nadzieję, że zagościsz dłużej na tym kanale Karmię Tańcem i że będziesz chciała praktykować ze mną tutaj ćwiczenia, a jednocześnie posłuchać o tańcu, bo przygotowuję dla Ciebie w tym roku bardzo dużo ciekawych wywiadów związanych z dziedziną tańca, ze specjalistami. Jeżeli chcesz, to oczywiście w komentarzu możesz się podzielić tym, czego potrzebujesz. Na moim kanale znajdziesz też już wywiad z profesorem Uniwersytetu Warszawskiego, Tomaszem Nowakiem. Więc jeżeli interesuje Cię taniec w ujęciu historycznym, odsyłam Cię do materiału, który jest bardzo długi. Weź wdech, wydech. Tak, i skup się na tym geście. Możesz przenieść ciężar ciała z przodu na tył stóp. Z wdechem odłóż ręce na brzuchu. Poczuj przyjemne ciepło, które rozlewa się tam.
który rozluźnia mięśnie. Teraz przejdź do kołysania się na boki, czując krawędzie stóp. Poczuj to uziemienie, to jest bardzo ważne, żeby skupić się na małej rzeczy, która przywołuje Cię do momentu, który jest teraz. W naszym wyzwaniu przez 5 tygodni budowaliśmy w sobie siłę i rytuał, zaczynając od wejścia z oddechem, z odwagą w to, co nas czeka, z tym, co mam. Z gotowością i ciekawością, bez oceniania. Kolejnym tygodniem była siła. Siła wewnętrzna, siła mięśni, która dzięki temu, że wiesz, jaka jest Twoja wytrzymałość, przenosi się na codzienną odwagę, na to, że wiesz, że możesz dokonać tego, co stoi przed Tobą, tego wyzwania. Następny tydzień energia. Możesz zawsze wracać do tego treningu, gdzie rytm prowadzi Twoje ciało, oddech trochę przyspiesza. I w ostatnim tygodniu zamykaliśmy cykl, otwierając i robiąc przestrzeń w ciele. Dzięki rozciągnięciu przyjemnemu i delikatnemu, które dawało oddech w każdą część ciała i pozwalało przyjąć więcej. Także teraz też otwórz się i poczuj tą siłę, którą zbudowałaś przez pierwszy tydzień, przez kolejny tydzień energię i przestrzeń w następnym tygodniu. Teraz jesteśmy w tygodniu wdzięczności, który ugruntowuje, możesz się przytulić, ugruntowuje to, co już zbudowałaś, osadza w ciele i pozwala Ci to wziąć ze sobą i korzystać z tego, kiedy tylko potrzebujesz, bo każde narzędzie w ciele będzie przydatne potem, jeżeli będziesz potrzebowała swojej siły umysłu. Możesz otworzyć oczy, jeśli tego potrzebujesz. Zawsze możesz tutaj wracać. Dziękuję Ci bardzo za wspólny cały styczeń, za noworoczne przebudzenie. Daj znać, jaki rytuał udało Ci się wypracować, albo nad czym chcesz dalej pracować ze mną. Pamiętaj, zawsze tu jestem. Więc widzimy się w kolejnym odcinku w poniedziałek o 6 rano. Cześć!